A teraz już ruszamy autobusem. No i opuściliśmy autobus. No i udajemy się teraz na pierwszą łódkę. Za chwilę ruszamy na statek, także pokażę Wam, jak statek wygląda. Mam nadzieję, że zdjęcia i filmy będą oddawać to, co tutaj się dzieje. Dzień dobry, cześć, witajcie. Witam Was z tłocznego, zatłoczonego, głośnego Hanoi. Moi drodzy, dzisiaj wybieramy się na wycieczkę w okolice Cat Ba, czyli nad zatokę Lan Ha Bay. Są takie dwie znane zatoki, Ha Long Bay i La Han Bay. I my wybieramy się właśnie na tą drugą, także pokażemy Wam, jak taka wycieczka wygląda, czy warto się na nią wybrać, co można zobaczyć, co jest tak naprawdę w tym całym pakiecie. Także niebawem czekamy na busa, który nas zabierze spod hotelu i ruszamy najpierw busikiem, potem promem, także zapraszam na ten odcinek, oglądajcie, subskrybujcie i zobaczcie, jak wygląda taka wycieczka. No i tak jak widzieliście, już siedzimy w autobusie, podjechał duży autokar. Najpierw <clears throat> przejechaliśmy skuterkiem, podwiózł nas pan pod główną ulicę, a teraz już ruszamy autobusem do portu. Zobaczymy, jak długo ta droga będzie trwała, także ruszamy w dalszą trasę. No i słuchajcie, pierwszy pit stop, pierwsza przerwa. Pijemy sobie cappuccinko na stacji. Na tej stacji jest troszkę takich różnych towarów, które można kupić, między innymi jakieś przekąski, są jeszcze jakieś owoce, są takie pakowane batoniki różne, są i takie krajowe, jakieś różne rzeczy wietnamskie, ale są też europejskie, także jeżeli coś potrzebujecie, można sobie tutaj zrobić jeszcze dodatkowe zakupy. Najśmieszniejsze to jest to, że tutaj nie ma cen, nie ma w ogóle cen na tych wystawkach, podchodzicie, no i trzeba po prostu pytać, nie? Cappuccinko 59 tysięcy dongów, także taka w miarę sensowna cena. I co? Czekamy i zaraz ruszamy w dalszą drogę.
No i opuściliśmy autobus. No i udajemy się teraz na pierwszą łódkę, która nas zabierze prawdopodobnie już na wyspę Cat Ba. Także zmierzamy na łódkę.
Happy to make it quick.
Krótka podróż, jesteśmy już na wyspie Cat Ba i za chwilę wsiadamy w kolejne autobusy i zmierzamy już bliżej, tam gdzie będzie czekał na nas już właśnie duży statek. Także lecimy. No i wyruszamy w 30-minutowy jeszcze kurs już w kierunku właśnie naszej dużej łodzi. Także jeszcze 30 minut i będziemy zaczynać już tour po zatoce. Autobus troszeczkę taki starszy, na razie bez klimy, ale mam nadzieję, że zaraz włączą, bo jest duszno. Ale jedziemy powolutku, opuszczamy port i przemieszczamy się dalej. No i dojechaliśmy do terminala, gdzie można będzie wypłynąć naszym pięknym statkiem na zatokę Lan Ha Bay. Także za chwilę się zbieramy, czekamy tutaj, aż wszyscy się zbiorą z autobusu. No ten autobus idzie troszeczkę taki słabszy, ale dowiózł nas pół godzinki z tego portu takiego przesiadkowego. No i teraz chwilę czekamy i będziemy się przemieszczać już na duży statek. Także na razie nie ma słoneczka, ale mam nadzieję, że jeszcze się pojawi i troszeczkę zobaczymy w pięknej odsłonie również tą zatokę. Także za chwilę ruszamy na statek, także pokażę Wam, jak statek wygląda. No bo jest on ogromny, zabiera nawet 100 osób. Są zjeżdżalnie, jest bar, są dwa poziomy, także zobaczymy zaraz, jak to wszystko wygląda.
A tu jeszcze cennik takich jakby indywidualnych rejsów stąd, jakbyście chcieli. Tutaj są różne ceny podane, w zależności jak duża łódka, jaką łódką płyniemy, no i jakieś różne trasy. Także zostawiam wam jeszcze ten kadr, żebyście sobie zobaczyli, ewentualnie jakbyście byli na Cat Ba, co możecie sobie sami tutaj zorganizować. No i jest nasz piękny statek. Zaraz go zobaczymy, jak wygląda. Pan nam macha. Zobaczmy, jak to wygląda. Pięknie, pięknie. Także idziemy zobaczyć na dół, bo zaraz będzie jakiś lunchik.
Four restroom, four bathroom. Yeah, it's also works as the showering room. Yeah. Two in the first floor, one on the left and one on the right. Are you seeing small doors over there? Yeah, left and right.
A przed chwilą widzieliście, mijaliśmy właśnie wioskę rybacką. Tutaj ludzie nie tylko pracują, ale również mieszkają i łowią tutaj, hodują krewetki, no, które później właśnie lądują na wietnamskich stołach, w restauracjach, w barach, w knajpach. Także no, tutaj ludzie pracują i mieszkają. To jest niesamowite. I zaczyna wychodzić słoneczko, więc zaczyna, mam nadzieję, że się pojawić piękne promienie, które tutaj tą wodę jeszcze bardziej ubarwią, no i tą piękną okolicę, którą będziemy za chwilę zwiedzać. No i słuchajcie, pojawiło się jedzonko, więc zajadamy się, bo są pyszne rzeczy. Są i owoce morza, są i jakieś sałatki, ale my i rybki, i sajgonki, także ja gustuję w takich właśnie w takim klimacie. Także spróbujemy, jak to wszystko smakuje.
No i co po lunchiku, my sobie płyniemy spokojnie, przemierzamy sobie tutaj tą zatokę. Obrazki jak z widokówki, jak z pocztówki, jak z jakiegoś zdjęcia, jak z tapety. Piękne, wystające skały z wody. No także tak jak widzicie, myślę, że mam nadzieję, że zdjęcia i filmy będą oddawać to, co tutaj się dzieje, a jak nie, no to musicie tu po prostu przyjechać. Słoneczko troszeczkę się przebija, więc mam nadzieję, że uda się jeszcze fajnych kilka ujęć Wam pokazać. Statek nie jest przepełniony, jest luz, są dwa pokłady na statku, górny i dolny, i jeszcze jest powiedzmy taki bez zadaszenia. Tam można sobie posiedzieć też na leżaczkach, na krzesełkach. Także jest część i zamknięta, i otwarta, także do wyboru, do koloru. Serwowane są oczywiście różnego rodzaju napoje, za które już trzeba zapłacić. Lunch był w cenie, woda, którą dostaliśmy w autobusie, była w cenie, a resztę już musimy sobie sami tutaj opłacać. Także tak jak widzicie, zmierzamy powolutku na kolejne atrakcje, bo mamy jeszcze w zanadrzu podobno rowery, podobno kajaki. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także zmierzamy powolutku, chyba gdzieś będziemy niedługo parkować. Tam widać, że już jest Park Narodowy i tam prawdopodobnie będziemy naszą łodzią gdzieś parkować, cumować i będziemy próbowali się tam na tą wysepkę dostać. No i jesteśmy na kolejnej miejscówce. Zatrzymaliśmy się przy Parku Narodowym i za chwilę będziemy mogli wybrać. Albo poruszamy się takimi elektrycznymi busikami, albo poruszamy się siłą własnych mięśni, czyli rowerami. Wybieramy rowery, także mam nadzieję, że przejedziemy się. Zapraszam Was jeszcze na przejażdżkę, zobaczymy, jak to wygląda. Elektryczne samochodziki czekają, a my idziemy najpierw kawałeczek z buta i tu już czekają na nas rowery. Zaraz będziemy ruszać w podróż, przemieszczać się właśnie rowerami po Wietnamie. A co? Dam radę jakoś.
Słuchajcie, trochę w górę, trochę w górę, trochę w dół i tak jedziemy sobie, podziwiamy tutaj naturę. Tutaj nie ma oczywiście spalinowych silników, nie ma skuterów. Jest cisza, spokój, jedziemy sobie na rowerkach, mijamy piękną przyrodę, także myślę, że warto. Można też wybrać oczywiście, jeżeli nie macie siły, wybrać sobie transport takim elektrycznym busikiem. Zabiera Was, ale droga nie jest ciężka, są dwa podjazdy na razie, także więcej chyba nie będzie. Jedziemy jeszcze z powrotem już taką wioską, także potem jeszcze chwila odpoczynku. Mają jakieś rybki, także myślę, że fajnie, pogoda sprzyja, wiaterek, wszyscy jadą sobie w takim tempie, jak chcą, więc my jedziemy dalej, zobaczymy, co to jeszcze nas czeka. Moi drodzy, czas na kulinarną ucztę, ale nie dla nas, dla rybek. Za chwilę rybki mają nasze stopy oczyścić. To są rybki, które mają po prostu podobno takie malutkie ząbki, tną wszystko i nasze stopy zaraz wam pokażę, ale to jest takie łaskoczące i gryzące, ale zaraz wam to pokażę, jak to wygląda.
Jak się już zdążą przywitać elegancko, to nie
Po chwili już się można przyzwyczaić. Widzicie, już mam całe stopy, a rybek jest mnóstwo i one się przyklejają. Przyklejają się do pięt, do stóp, do wszystkiego. Niesamowite uczucie. Pierwszy raz w sumie korzystam z czegoś takiego. Ale są takie też spa, jakieś salony, gdzie można takie rybki, ale te są zdecydowanie większe. A tu jeszcze mamy magiczne jakieś mikstury. Nie udało nam się tego spróbować, ale jest mieszanka i z węża, i z jakichś liści, i z jakichś chyba krzewów, i może z kory jakiejś, albo grzybki. Także takie widzicie, takie lekarstwa, można powiedzieć. A on to nie przeskoczy. Oj. <laughs> Mamę! <laughs> Idź do mamy! Się zgubiłeś.
Słuchajcie, kończymy powoli nasz tour. Szybko minęła droga. Trochę znowu pod górkę, trochę z górki. Jedziemy do portu. Moi drodzy, płyniemy sobie zatoką Lan Ha kajaczkami w pięknych okolicznościach przyrody. Wokół nas oczywiście te wystające wielkie skały. Pogoda nawet troszeczkę sprzyja, bo raz słońce, raz chmurka, raz troszeczkę wiatru. I płyniemy sobie, płyniemy powolutku. Tutaj zobaczcie, jaka piękna okolica. Także byliśmy tam troszeczkę z tyłu. Przepłynęliśmy pod taką skałą i teraz z powrotem już wracamy sobie tutaj na łódkę. I w pięknych okolicznościach przyrody pływamy sobie zatoką Lan Ha, pośród tych właśnie kamiennych wzgórz, wystających właśnie pośród wody. Byliśmy tam z tyłu, troszeczkę może jeszcze widać taka przejście przez taką jakby jaskinię i wypłynięcie na kolejną lagunę. Także bardzo urokliwe miejsce, od czasu do czasu właśnie poświeci słoneczko, więc bardzo fajnie, klimatycznie, jest ciepło, przyjemnie, tutaj delikatnie nas tutaj opiewa wiatrzyk, także kolejna atrakcja, myślę, że fajna i zaliczona. Po aktywnościach oczywiście kajakowych chwilka przerwy i jeszcze jedna aktywność to oczywiście skoki do wody. Ja postanowiłem, że nie będę się już dzisiaj moczył, przynajmniej w tej słonej wodzie, tylko zrobię Wam piękne ujęcia jeszcze tutaj z zatoki Lan Ha. Czy warto tu przyjechać? Myślę, że tak, ale ocencie to sami. Zapraszam jeszcze na kilka pięknych ujęć z góry.
No i co, dobiega godzina 16 i niedługo wycieczka będzie się powoli kończyć. Oczywiście zostajemy jeszcze na zachód słońca, dostaniemy jeszcze jakieś owocki do jedzenia. No i co? I będziemy powoli wracać. Wiadomo, najpierw musimy wrócić znowu dużym statkiem do portu, przesiadamy się w małego busa, znowu na drugą stronę wyspy, tam wracamy na małym stateczkiem i wracamy do Hanoi. Także w sumie wycieczka myślę, że udana, a o swoich plusach i minusach oczywiście jeszcze Wam powiem, może troszeczkę później, ale tak to wygląda jeszcze na ostatnią chwilę. Proszę bardzo, ekstremalne skoki do wody. Jeszcze raz Wam pokażę, jak wygląda wnętrze statku. To jest poziom tak jakby parter, na którym znajduje się jeden salon. Tutaj jest dużo miejsca do siedzenia. Na środku właśnie był ten barek, którym częstowali nas na lunch. Tam w oddali były również owoce. I za chwilę Wam pokażę jeszcze, jak wygląda drugi poziom. No i tutaj mamy drugi poziom. Tam na końcu jest oczywiście barek. Także tutaj może być bardziej tak kameralnie, być może tu jakieś mniejsze grupki takie zorganizowane też tutaj uczestniczą. Tak mówię, na końcu bar jest, tam się zamawia i na koniec po zamówieniach, jak będziemy wychodzić, będziemy płacić. I ostatni poziom to poziom otwarty z takimi leżaczkami. Jest też bar, można sobie posiedzieć, pochillować, poopalać, jeżeli jest słoneczko. Także takie trzy poziomy mamy na statku i spokojnie dla 100 osób, które były dzisiaj na tym statku, to jest wystarczająco miejsca. Także myślę, że warto taki rejs zrobić. A czy są jakieś minusy? No to jeszcze się za chwilę zastanowimy i coś Wam jeszcze opowiemy. Z każdej strony można sobie przejść dookoła, z lewej, z prawej, na jeden poziom, na drugi możecie chodzić sobie dowolnie, chodzić. Natomiast jak mieliście przydzielony na przykład stolik na początku, taki jedzeniowy na dole, no to tam jest już właśnie cała ta baza, którą możecie sobie spokojnie zająć i zostawiać rzeczy. W międzyczasie właśnie wykonywać te aktywności. Jest bezpiecznie, mówią, że tutaj bez problemu można zostawiać plecaki, nic się nie dzieje, także super.
No cóż, przyszedł czas podsumowania dzisiejszego wyjazdu, dzisiejszego tripu. Tak w skrócie Wam postaram się jeszcze raz to wszystko streścić. W międzyczasie jakieś przebiteczki dotyczące właśnie tego tripu. Także moi drodzy, cała podróż jest jednodniowy, to jest jednodniowy tour, więc pamiętajcie, że tutaj musimy poświęcić ten cały jeden dzień. Generalnie zabierają Was z hotelu i dowożą prawie pod hotel, żebyście nie musieli się niczym przejmować. Wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane. Jechaliśmy z firmą Serenity i Cat Ba Express, więc to są firmy wyspecjalizowane właśnie już w tych turach. Są różnego rodzaju wycieczki jednodniowe, dwudniowe, ale my wybraliśmy tą wersję jednodniową. Oczywiście macie wszystko zapewnione, jeżeli chodzi o atrakcje. Te atrakcje, które są w programie, nie są płatne, czyli macie aktywności związane z rowerami, z kajakami, czy z pływaniem sobie właśnie w zatoce. To wszystko jest oczywiście wliczone, jest liczony również lunch, jest liczona taka mała przekąska, liczona jest woda do autobusu, więc a pozostałe rzeczy musicie sobie już sami opłacać. Czyli jeżeli chcecie skorzystać z barku, chcecie skorzystać na przykład coś kupić, kawkę, herbatkę, ciastko, czy jakąś ewentualnie przekąskę, czy jakieś piwko, to musicie już płacić z własnych pieniążków. Potem to jest oczywiście na koniec rozliczane. Dodatkowo dobra informacja od tour guide'a, który prowadzi to w bardzo sposób w języku angielskim, czyli wszystko Wam przekazuje, jak zrobić, co zrobić, także jesteście cały czas pod jego kontrolą, pomocą, możecie naliczyć na jego pomoc, on zawsze Wam podpowie, co zrobić, jak zrobić i tak dalej. No droga zabiera dość dużo czasu, bo w jedną stronę z Hanoi to całe to przemieszczanie się tymi różnymi środkami transportu trwa prawie 3 godziny, wracacie 3 godziny, ale zaczynacie tą wycieczkę już o 7 rano i kończycie prawie o 20, więc myślę, że warto. I jak pewnie zastanawiacie się jeszcze o cenie takiej wycieczki. To zależy wszystko, skąd bierzecie. Bardzo często jest tak, że na cenie turoperatora jest drożej, a na przykład w biurach turystycznych może być taniej. Ogólnie Wam powiem, że taka wycieczka może kosztować od 60 do 80 dolarów. Będzie zależało od tego właśnie, gdzie wykupicie, jak wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Zauważyłem, że ceny w biurach tych tutaj, które się znajdują w Hanoi, mogą być tańsze nawet niż na stronie, więc zależy, czy macie czas, czy chcecie zapłacić to gotówką, czy chcecie to zapłacić przedpłatę zrobić.
No to musicie się zastanowić. Chyba tyle informacji na koniec. Myślę, że trzeba podsumować, że jest to fajny wyjazd, fajny tour. Cat Ba, wyspa, która jeszcze jest nieodkryta przez wszystkich turystów, więc jest bardziej dostępna. Dużo się tam nie dzieje. W zatoce jakbyście popłynęli na zatokę Ha Long Bay, tam jest mnóstwo statków, mnóstwo turów, wszędzie są tłumy, a tutaj jest zdecydowanie spokojniej. Także jeżeli szukacie takiego miejsca, chcecie odkryć coś nowego w Wietnamie, to myślę, że to jest miejsce dla Was. A ja dziękuję serdecznie, że byliście w tym odcinku i oczywiście zapraszam do oglądania całej serii z Wietnamu. Jeżeli nie oglądaliście wcześniejszych odcinków, to zapraszam serdecznie. Jeżeli nie chcecie zobaczyć, co będzie jeszcze, to oczywiście subskrybujcie kanał i zobaczycie już niebawem kolejne odcinki. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się i widzimy się już niebawem. Hej!